Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na taki luźny film, w którym będziemy dekorować dom na święta. Mam nadzieję, że wybierzemy się również do Auchan kupić jakieś tam rzeczy, bo też właśnie zastanawiam się nad choinką w domu. Po prostu tutaj już mały kącik przygotowałam, bo przed chwilą nagrywałam właśnie mm, przymierzanie sukienek na święta, więc y, to mi zostało, natomiast jeszcze dużo pracy przed nami w domu. No tutaj musimy zrobić porządek, zmienić dekorację, to wszystko rozwalone, Lilusia poprzestawiała. A kupiłam właśnie dwa takie drzewka i chcę do nich, do tych drzewek, tak, małe lampki. I muszę kupić doniczki, one będą stały właśnie przy telewizorze. I tak się prezentuje nasza szafka pod telewizorem. <laughs> Nie nagrałam, jak ją robiłam, bo nie było to możliwe z moim małym, moim małym elfem pomocnikiem. Więc po prostu postawiłam tutaj rzeczy, które e, myślę, że jak spadną, to nic się nie stanie. E, oczywiście same nie spadną, ktoś im pomoże spaść, no, ale tak to wygląda. Natomiast e, tutaj jeśli chodzi o te drzewka, to na pewno nie chcę zostawić tej doniczki, ona jest tutaj em, z innego kwiatka i chciałabym też tutaj kupić wtedy dzisiaj takie drobne lampki na takim chudym, chudym, chudym łańcuszku i właśnie z tamtej strony też jeszcze nie mam doniczki, więc chcę znaleźć, no ale generalnie tak to się prezentuje i chyba tak delikatnie to zostawimy, bo też nie są to rzeczy, które jakoś bardzo przyciągają uwagę Lili, chociaż lampki są bardzo ciekawe. Lilu, zostaw myszko, więc zobaczymy, ile to mm, przetrwa tutaj, ale na razie tak to właśnie wygląda, tylko właśnie doniczki muszę zmienić. <laughs> I tutaj urzęduję od rana, kontroluję. Natomiast jeśli chodzi tutaj e, też o tą szafkę, to e, zielony kwiatek na razie został odstawiony, który tutaj zawsze stał taki wielki. E, I postawiłam tutaj właśnie e, gwiazdę, bałwanka, którego kupiliśmy w zeszłym roku w Rumi na jarmarku. Tam były rzeczy ręcznie robione i mam do niego duży sentyment. Czekajcie, nie, może dwa lata temu nawet. Albo w zeszłym roku? Już nie pamiętam. W każdym razie właśnie tak to wygląda. O! Chciałabym dokładnie tą doniczkę, bo jest przepiękna. Uwielbiam ją i chyba ją kupiłam w Leroy. Gwiazda stoi tutaj, bo gwiazda to jest trujący kwiat, więc jest daleko od Lili. Tutaj ona absolutnie nie sięgnie. Choineczka z tyłu się świeci, więc później ją jeszcze włączę. Tutaj mam świeczuszkę, którą kupiłam w Auchan. Ona jest po prostu genialna. Ta i jeszcze jedna taka, ale nie było tego mojego ulubionego zapachu, ale ten też bardzo ładnie mm, pachnie.
Tutaj jest taki domek, którego mamy od dzieciństwa, od lat. On pięknie się świeci, więc go też później odpalę. Tutaj mamy nasze zdjęcie ze ślubu, tutaj jest świeczuszka właśnie i taka rodzina krasnali. Także tak to no, wygląda. Myszko, kupiłam w Pepco poszewki, wzięłam dwie takie czerwone i teraz nie wiem, czy one zostaną tutaj na dole, może średnio pasują, ale jakoś miałam ochotę te właśnie takie wszystkie beżowe, kremowe kolory przebić troszeczkę czerwienią. A więc zobaczymy, jak to wyjdzie, czy tutaj zostawię, bo dzisiaj też ma przyjść z Sinsaya przesyłka, a tam zamówiłam dwie poduszki z poszewkami, więc zobaczę, jedne pójdą do sypialni, drugie zostaną tutaj, ale wzięłam też taki czerwony bieżnik w Pepco, więc możliwe, że czerwone tutaj zostawię. No ale zobaczymy, jak to dzisiaj przyjdzie, co mi tam się bardziej spodoba. Tutaj <laughs> już mam moją choineczkę, którą kiedyś kupiłam nam do sypialni. Muszę ją rozłożyć, bo jeśli chodzi o choinkę, cały czas się zastanawiamy, co zrobić, bo boję się, że po prostu Lili nam zje igiełki, bo ona bardzo wszystko zjada cały czas z, buzi, z podłogi, więc po prostu boję się, że coś się stanie, więc nie wiem, czy nie zostawimy sobie po prostu takiej malutkiej i tak na święta wychodzimy. Tutaj kupiłam wczoraj jeszcze w Auchan takie malutkie właśnie bombki czerwono-złote, więc chyba i tak po prostu ją ozdobię i tutaj postawię, może zamiast tej lampki. A to jest w ogóle Lili magnes, bo ona też je zjada, a dostała w trakcie kalendarza adwentowego. Także <clears throat> zastanawiam się, czy to już po prostu tak zostawimy, ozdobię tą choineczkę, kupię właśnie jakąś doniczkę i pomyślimy, bo nie wiem, co zrobić, czy jakąś postawimy, czy ta nam wystarczy w tym roku. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Proszę bardzo, tak <laughs> wygląda nasza mini choineczka. Muszę wam powiedzieć, że wyszła całkiem ładna tutaj z tymi złoto-czerwonymi dodatkami, więc zaraz ją postawimy u góry, a tak się właśnie ona prezentuje. I tutaj też mamy taki malutki świąteczny akcent na takiej desce, gwiazdeczce postawiłam też właśnie taką ozdobę, którą kupiliśmy na tym jarmarku, także też jest ręcznie robiona, przepiękna. Tutaj mam świeczkę z zeszłego roku z kalendarza adwentowego Yankee Candle. Bardzo fajny to był kalendarz. No i choineczkę drewnianą i mój kwiatek, który zawsze tutaj jest. I muszę wam powiedzieć, że plus taki, że Lili nie ma tendencji do zrzucania rzeczy. Nigdy tak nie miała, żeby podchodziła i wszystko zrzuciła. Oczywiście czasem ją zaciekawią lampki i część spadnie, czy tam drzewko skubie, wrzosa szczególnie. Ale nie ma tak, żeby miała chodzić i wszystko zrzucać, więc jestem dobrej myśli, że to przetrwa.
Tutaj mam przyuważoną taką jodełkę kaukaską. Jest bardzo, właśnie ma miękkie igły, tylko jest strasznie ciężka, więc jednak wyślemy tatę. Chciałyśmy kupić same z Lili, ale tata będzie musiał przyjechać. Idziemy teraz jeszcze po doniczki. Przyuważoną taką jodełkę kaukaską. Jest bardzo, właśnie ma miękkie igły, tylko jest strasznie ciężka, więc jednak wyślemy tatę. Chciałyśmy kupić same z Lili, ale tata będzie musiał przyjechać. Idziemy teraz jeszcze po doniczki.
I mamy naszą mini choineczkę i będziemy dekorować. Tutaj mamy ozdoby, proszę bardzo.
Krzywa wieża w choince.
Takie, takie i bombki i będziemy stroić. A Lilusi to będzie pierwsza choineczka wystrojona. Mamy ozdoby z zeszłego roku i tutaj są za duże bombki na nią, ale pamiętam, że tutaj były takie malutkie. O, to chyba nawet te. A one mają haczyki? Czy nie mają? Bo bez haczyków to mi się nawet nie chce. Kilka haczyków jest. Ale chyba jeszcze jakieś takie malutkie miałam. Albo damy jakieś gwiazdeczki małe. O! I te puszyste. Uuu. O, także biało-czerwono będzie. Ona dzisiaj pokazywała na choince. Zobacz.
Ciało.
Lampki będziemy mieć. Tata ma bluzkę w palmę, a ja kwiatki.